Premierowy pokaz, twój tajemniczy ogród otwiera podwoje na wszystkie możliwe tiruriru. Robisz rzeczy, o których czytałaś w poradnikach. Jęczysz jak w filmach z łysym z Brazzers, udajesz szczytowanka co dwie minuty. Wszystko, byle tylko zdobyć jego serce. Tak jakby przez żołądek, tylko że nieco niżej. I udało się, jest twój. A potem? No a potem kurtyna opada. Nagle odkrywasz, że nie lubisz Gałczyńskiego o poranku, a on czeka z siermiężnym kindebałem w dłoni, że pozycja akrobatka w Tadżykistanie wcale nie jest twoją ulubioną, a twój ogródek rozkoszy nie jest dostępny dwadzieścia cztery godziny na dobę. Konsekwencje? Najpierw jego zdziwienie, ale kochana, na początku tak lubiłaś. Nie miałaś z tym żadnego problemu. Potem twoja frustracja, bo utknęłaś w roli, której nie cierpisz. Finalnie oboje czujecie się oszukani. On, bo dostał wersję demonstracyjną, która wygasła. Ty, bo teraz musisz albo udawać, albo przyznać się do teatrzyku. Zamiast budować mosty, tworzysz przepaście. Pamiętaj, prawdziwa bliskość rodzi się z autentyczności. Pokaż swoje prawdziwe potrzeby, a przyciągniesz kogoś, kto pokocha ciebie, a nie twoją rolę w przedstawieniu Idealna Trzepiekońska.